Jesteś tak naprawdę księżniczką. Dobrze, a teraz chodź, bo odlot za kilka minut.
Wow, limuzyna, może jednak warto było przyjechać.
Och, córeczko, tak bardzo się za tobą stęskniłam.
Wujku, ty nie idziesz?
I jak, podoba ci się?
Niech ktoś mi najpierw wytłumaczy, co się tutaj dzieje. Co się dzieje?
Wstawaj, księżniczki nie śpią do późna. No już.
Ale która godzina? Chociaż mi powiedz.
Ósma, a śniadanie czeka na stole na dole. Zapraszam. Tylko jeszcze najpierw musimy wybrać tobie strój.
Ale nie mogę pójść, tak?
Chodź, rzeż. Co myślisz o tej sukience?
Mam to włożyć? Ale to jest odświętne jakieś takie, no nie wiem, no.
Wkładaj i nie marudź. A do tego... Może te korale? Tak, będą idealne.
Korale to tylko śniadanie, a nie jakiś bankiet. No.
Śnie... Księżniczka musi wyglądać świetnie zawsze. Ubieraj się.
No i co, może jeszcze mam włożyć ten diadem?
No oczywiście, że tak. Księżniczka nie pokazałaby się bez niego. Teraz przebieraj się.
O.
Och nie, ta korona w ogóle ci nie pasuje. Idę po lepszą. Proszę.
Czy teraz jest lepiej?
Oczywiście, a teraz chodź już na śniadanie. Jesteś już i tak spóźniona.
Chyba wypadałoby jej powiedzieć.
No coś ty, zwariowałeś?
Musi o tym wiedzieć.
No coś ty, ja... Ach, tylko nic nie mów przy tym śniadaniu. Ja się wszystkim zajmę. Będę wszystko mówiła. A ty nic ani słowa. Jasne?
Tak.
No nareszcie jesteś. Siadaj.
Dobrze, a czy teraz ktoś mógłby mi to wreszcie wyjaśnić, dlaczego się tutaj znalazłam?
No dobrze.
No słucham.
Więc wiele lat temu, kiedy jeszcze byłaś bardzo malutka, ktoś podpalił tą wyspę. Był wielki pożar. Trwał on kilka miesięcy. Musieliśmy cię ewakuować, żeby nic ci się nie stało.
Aha, to czemu o tym mi po- nie powiedział wcześniej wujek?
Ponieważ osoba, która podpaliła tą wyspę, zrobiła to po to, by przejąć nad nią władzę. I cała nasza rodzina była zagrożona, ponieważ nie mogliśmy go schwytać, yy, żadna z naszych policji. I mogli zgładzić również ciebie, prawowitą następczynię tronu. Więc jedynym rozwiązaniem, które przyszło mi do głowy, było wyjechanie twoje z tego kraju razem z wujkiem.
Wiedziałem, że mój brat na pewno dobrze się spisze.
Więc zapewniliśmy ci najlepszą opiekę, jaką mogliśmy. W tym czasie trwała odbudowa tego kraju, ponieważ trwało to tak bardzo długo, dlatego byłaś tak długo u siebie. I nikt nie mógł cię zdemaskować, dlatego nic nie wiedziałaś na temat swojej tożsamości, ponieważ ten, kto próbował zniszczyć to państwo, on miał swoich wysłanników na całym świecie i dlatego nikt nie mógł się dowiedzieć, kim naprawdę jesteś. Czy teraz już wszystko wiesz?
Mniej więcej.
A teraz już jedz. Smacznego.
Dzięki. Dziękuję.
A teraz idź do pokoju. Guwernantka tam pewnie już i tak na ciebie czeka.
No to co, kiedy jej w końcu powiemy?
Nigdy. Mam nadzieję, że się nigdy nie dowie.
To nie w porządku.
No, wreszcie jesteś. Zacznijmy od lekcji dobrych manier. Dobrze, masz teraz czas dla siebie.
O, padam z nóg. Hmm, a może bym tak trochę pozwiedzała ten pałac? Ale w wygodniejszych ciuchach.
Tutaj już byłam. O, witaj.
Witam, wasza wysokość.
Och, nie wygłupiaj się, mów mi Angela.
Ale tak nie wypada.
Przestań, nie przejmuj się takimi rzeczami. Wiesz co będzie wypadało, jeśli zostaniemy przyjaciółkami? Jak się nazywasz?
Rosalie, wasza wysokość.
I nie mów do mnie wasza wysokość.
Oczywiście wa... to znaczy Angela.
Wiesz, teraz jak ja tutaj nikogo nie znam, to przyda mi się ktoś, z kim mogę pogadać. Jak coś, to gdzie będę mogła cię znaleźć?
W kuchni tylko zapukaj, bo tam nie wolno wchodzi, wchodzić nikomu oprócz służby. Więc...
Dobra, jak obczaję, gdzie jest kuchnia, to na pewno będę często cię odwiedzała. A teraz już lecę, bo chcę zwiedzić ten cały zamek. Pa!
A. A, czyli tutaj jest kuchnia, no dobra. A tutaj... O, znowu jadalnia, no dobrze. A tutaj co? Piwnica, nie wchodzić. Ciekawe dlaczego. A może jednak tam wejdę?
Co ty tutaj robisz?
E, e, nic. A e, czy mogę wejść tutaj do tej piwnicy?
Nie, absolutnie nie.
Dlaczego?
Teraz wracaj do swojego pokoju.
Ale wytłumacz mi.
Nie widzisz napisu?
Ale dlaczego nie mogę tam wejść?
Nikt tam nie wchodzi i ty też nie możesz.
Czemu nie chcesz mi wyjaśnić?
Nie czas na to. I nikt...
Otwórz te drzwi.
I kto ci pozwolił pałętać się po pałacu? Wracaj do swojego pokoju.
Ode, ode, y, pani, ta moja niania powiedziała, że mogę, mam teraz czas wolny, więc mogę zrobić.
Czas wolny masz spędzać u siebie w pokoju, ewentualnie w ogrodzie albo w jadalni.
Czemu nie mogę być w zamku?
Nie plącz się po pałacu, jasne? Jeszcze raz cię tutaj znajdę.
Czemu tutaj nie mogę wejść? Nie pójdę do mojego pokoju. Zobaczysz, otworzę.
Natychmiast do pokoju. Pod nosem.
Dobra, wrócę tu w nocy.
I właśnie dlatego w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym król nadał szlachcie przywileje cerekwicko-nieszawskie. To już koniec lekcji na dziś. Teraz idź na kolację, a później dobranoc.
Dobrze, nie dość, że zawsze mnie idiotycznie ubiera, to jeszcze ta kolacja.
E, przepraszam, już jestem.
Y, dobry wieczór, Wasze Wysokości. Oto menu na dzisiaj.
Dziękuję, ja już się najadłam. To pa!
Gdzie się tak śpieszysz?
Do pokoju, jestem bardzo zmęczona.
No dobrze, dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc.
Wiesz co, mnie też trochę ćmi. Idę spać.
Skoro tak.
Dobra, to teraz przebiorę się w coś wygodnego. Poczekam chwilę, żeby mieć pewność, że wszyscy zasnęli. Dobrze, to zaczynam.
Teraz zostało tylko czekać.
Hmm, chyba już czas. Zostało mi tylko otworzyć to. Hmm. Może otworzę to wsówką. Robiłam już tak parę razy. Dobrze.
No i gotowe.
Wow. No i niby czemu tutaj nie można wchodzić? O wow, ile książek! Aaaa! Uff.
Drogi pamiętniczku, dzisiaj niby dzień jak co dzień, ale odkryłam wejście do piwnicy. Nie wiem, dlaczego nie można tam wchodzić, ale pójdę tam jutro też w nocy i odkryję całą prawdę. Ciekawe, co ta piwnica ukrywa.